Cześć, to ja Manuel i dzisiaj nagrywamy taką oto lodziarnię. Ona jest bardzo ładna. Zobaczcie, te drzwi się otwierają, widzicie? Można je zamykać i otwierać. Tutaj są światełka, żeby widzieć, żeby w kogoś nie wjechać. Tutaj są lusterka, żeby widzieć, czy dobrze się jedzie. Tutaj jest wafelek i tutaj jest lód jakiś niebieski i tutaj on ma włosy takie czekoladowe, co mu skapuje i on jest uśmiechnięty z rzęsami i z okularami i on się tak rusza. A teraz wam pokażę jeszcze, że to się otwiera i widzicie tam, jakie są fajne rzeczy. Są bardzo one fajne. A tutaj jeszcze okienko się tutaj tak otwiera i tu można sprzedawać. Tutaj jest to, żeby widzieć, czy się dobrze jedzie. Tutaj jest daszek. I chyba już kończymy. A, jeszcze wam życzę super pysznego, bardzo smacznego loda. I zostawcie na koniec tego odcinka 5000 subskrypcji i 5000 dzwoneczków. No i papa! Tylko jeszcze wam życzę pysznego loda i życzę wam, żebyście mieli dużo prezentów i dużo wszystkiego, żebyście długo żyli. Pa, pa!